Cześć wszystkim, z tej strony AstrieI, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Dragon Age Inkwizycja. I tak, oczywiście, jak to zwykle bywa, dlaczego ja się nie mogę obrócić? Teraz się mogę obrócić. Zwołamy sobie wpierw naradę wojenną, jak to zwykle bywa, tak jak już powiedziałam. Ojej, dlatego też dobra, co tutaj było robione? Zapasy zachodniego podejścia, Warunkowa oferta pomocy. Nasi żołnierze donoszą, że przeszli przez tunel bez problemu i zaatakowali z zaskoczenia duże obozowisko Venatorii. Po bitwie musieli znaleźć inną drogą powrotną, bo wyszukany wcześniej tunel się zawalił. Czekała na nich następująca wiadomość Leliana. List na ciemnym papierze welinowym ozdobiony w sposób charakterystyczny dla krasnoludów. Umiecie wykonywać polecenia. Szacunek dla naszego terytorium to dobry pierwszy krok. Zobaczymy, co dalej. Bintus Varlem Kalsharok. Okej. Nic nowego tutaj póki co nie mamy z tego, co widzę. Zapasy zjawowych mokradeł. Przyszła Józefina, tak, bo ja ją jeszcze wysłałam poza odcinkiem. Zachowanie przychylności... Zdobywanie, przepraszam, przychylności sędziego. Inkwizytorko. Sędzia Old podpisał dokumenty, których potrzebujemy, żeby przywrócić paraketów do grona szlachty. Pozostało nam już tylko uzyskać ratyfikację cesarskiego ministra. Spotkaj się ze mną, kiedy tylko będziesz miała wolną chwilę. Tak na marginesie sędzia przysyła podziękowania. Podobno polowanie było fantastyczną rozrywką. Ale ziewam. A nasi żołnierze stawili dzielnie czoło stworzeniu, które nazwali wrzeszczącym ludojadem. Nasi uzdrowiciele zapewniają mnie, że wszyscy ranni wrócą do zdrowia. Józefina. Otrzymano nagrody. Co my tu mamy? Odbuduj port na wybrzeżu sztormów. Wasza czcigodność. Włości Czerwonych Templariuszy na wybrzeże sztormów były kiedyś portem. Jeśli zechcesz wykorzystać go na własny użytek, moglibyśmy pomóc. Iwor z Ostrzy. Wiadomość poniżej napisana innym pismem. Nie liczymy na tętniące życiem ośrodek handlowy, ale ponieważ zaznaczyliśmy już swoją obecność w Fereldenii i Orle, bezpośredni dostęp do Morza Przebudzonych mógłby okazać się przydatny. Oczywiście ostrza Hessariana odmówią pomocy, o ile wiadomość ta nie nadejdzie od Herolda Andrasty. Józefina, mogę zapewnić dodatkową pomoc pobliskich miast. Niech ona się tym zajmie w takim razie.
At your service.
I jeszcze się do niej przejdziemy. W sumie powinnam to zrobić jako pierwsze, bo teraz nam się pewnie pojawi nowa operacja, jak z nią pogadam. W związku z jej zadaniem. Tak więc Józefino.
Any news on the House of Repose, Inquisitor?
What's the next favor we need to get these Du Paraquettes a lordship?
We must persuade Minister Belize to ratify the papers. She's in charge of these matters of rank. The minister will be at a small fete thrown by the Marquis Wiscott. I'll get you an invitation.
Oczywiście, że operacja następna. No dobra, to wobec tego sobie jeszcze raz do Salinera, z Salinera skorzystajmy i w ogóle zwołamy naradę wojenną. I dobra. Gdzie to będzie? Chyba po orlezjańskiej stronie zakładam? No właśnie, aha, porozmawiaj z ministrem. Tylko Józefina to może zrobić, tak? W takim razie wysyłam Kalenę po zapasy i jeszcze
All right.
Our soldiers handled themselves well in Ashford.
wyślę Lelianę, przepraszam, po pieniądze.
We've come a long way since Haven.
Dobra, to w takim razie póki co sobie odejdźmy.
I fear there's still a ways to go. We're prepared.
No to kiedy indziej sobie zrobimy tą operację dla Józefiny. I lecimy na Wybrzeże Sztormów ponownie. Ciu, Jezu Chryste, ziewanie, kichanie, co jeszcze? Dobra, kogo by tu wziąć ze sobą? Werika wezmę, albo czemu by nie, Kassandrę, bo też lubię. I Holipa Doriana. Od co? Lubię tę ekipę. <laughs> Elfi, korzeń i embrium. <laughs> No dobra, wobec tego Wybrzeże Sztormów, ujście Derwina. Okej, w takim razie poproszę, moi mili, łódkę, z której można skorzystać. Tylko wpierw sobie jeszcze pozbieramy te dwa czarne lotosy, które są tutaj obok tej łódki. Tak, tutaj były chyba tylko dwa czarne lotosy, wydaje mi się. A może jeden tylko? A cholera wie. Nieważne, w każdym razie wsiądźmy do łódki i z niej skorzystajmy.
What do we expect to find here?
Smocza Wyspa, no właśnie. Moi mili, jesteśmy sobie właśnie w jakimś po prostu w jakiejś odległości od głównej części Wybrzeża Sztormów. Natomiast w dalszym ciągu, no troszeczkę tam dalej jesteśmy. Tak więc chodźmy. I teraz zapiszę sobie, bo tak, mówiłam wam, że tutaj można się dostać dzięki temu do smoka i nie kłamałam, dzięki temu się można dostać do smoka. I właśnie w jego kierunku idziemy, tylko że ja się trochę obawiam, czy ten smok nie będzie dla mnie troszeczkę za mocny, bo on chyba jest dwa poziomy wyżej niż ja, wydaje mi się. Ale zobaczymy, może damy radę. Bo to nie jest tak, że jest niemożliwe załatwienie smoka, który jest dwa poziomy wyżej. Dobra.
Maker take you!
Dobra, tak. Widzę, że tutaj jest głównie krwawy lotos, ale to wiecie co, ja to chyba zostawię wszystko w Holipę.
Stay alert. We're in the beast's territory now.
Zauważyłam Cassandra. Tak więc dobra, pędźmy dalej przed siebie. Przed siebie. Jezu Chryste, jakby normalnie pociąg przejeżdżał gdzieś niedaleko. Dźwięki.
Ej, kto nie lubi dźwięku pociągu w grze? <laughs> Znaczy, nie no, samo w sobie to nie jest złe, co nie, ale kurde bela, tutaj nie powinny istnieć pociągi. W teorii to chyba nie ta era. Co nie? Co to jest w ogóle? To jest obsydian? Zgaduję, że to obsydian albo onyks. A, wężowy kamień też może być. Faktycznie, bo po kolorze to tak trochę momentami ciężko stwierdzić. No cóż. Dobra, to chodźmy w takim razie. O, już mamy smoczka w tle. No dzień dobry, panie smoczek. A może pani smoczek? Boss 19. Wrażliwość na obrażenia duchowe. Większa odporność na elektryczność. No dobra. Hejka! Co tam u ciebie? Winsomer. Hello there. Dobra, więc tak, po pierwsze, cyk. Po drugie, co wy tutaj w ogóle macie? Jak to się nazywa? Grad strzał. Może być. Błogosławione ostrza. Masz mobilizację i ten ma... Aha, ten nie ma w ogóle naładowane, bo ja mu użyłam tej umiejętności. Faktycznie, w pewnym momencie. Nie pamiętam nawet do końca kiedy, ale faktycznie tak było. Nie powinniśmy tak stać koło siebie, ale już kij z tym. Dobra, ała. Trochę ała. Dobra. Cyk. O nie, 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 nie. Przesuwaj się. Dobra. Jakaś opcja. Pyk. Dobra, ja się może tutaj przesunę troszeczkę. O, i to nawet dobry, dobry ruch na chwilę obecną. Widzę. Dobra. Oj, oj. Cyk. Dobra. Zeszły z nas te pola, bardzo dobrze. Ałała, kurde, bela. Ojej, nie trafiłam? Teraz. O nie, nie, odwróć się ode mnie. Ani, kurde, tym. Ani, ała, nie chcę, żeby było przodem do mnie z twarzy, ani z... Nie chcę być pod łapą.
Tak źle i tak niedobrze, że tak to ujmę. Chodź tu. Wilsoner, cholerny. Dobra, moi mili, może ja was tutaj jakoś... Ja wam jakoś pokieruję. Ściana ognia. Dobra, ty masz spoko AI, więc działaj. Ej, mało zdrowia. O, właśnie, ci mają jeszcze przecież ten. Cyk. Weź sobie skalny pancerz, załaduj, a ty możesz w sumie to jeszcze łzy umarlaka. Dobra. Okej. Zobaczymy, jak to pójdzie w sumie. Jezus Maria, dlaczego? Ałała. No, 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 no. Ała. Kurna, raz. No, trochę ciężko. Ciężka ta walka, muszę przyznać, odrobinkę. Odrobinkę, tak. Aha, widzę, że Dorian padł był sobie. Okej, też opcja. Ała. Dobra, cyk. Ała. Oho, Varric też padł był. Kiepsko to trochę wygląda, muszę przyznać. Dobra, ja mam w planach ich pójść i ożywić. Przynajmniej właśnie, jak powiedziałam, takie są plany. Tak więc Varricu, weź, że wstań. I Dorian jest bliżej Cassandry. Ja bym chciała uniknąć pójścia do Cassandry, podejścia, żeby właśnie jej nie zadawać dodatkowych obrażeń. Chryste Panie, ała! Gdzie tu O nie? Dobra, wstawaj, Dorian. No ty ciulu, ty! O nie, dlaczego do mnie, no? Ktoś cię prosił. Dobra, gdzie jest reszta moich tych... Moich towarzyszy? O nie, chodź, przybliżamy się, Dorian. Dobra.
To dostajemy lekkie obrażenia od błyskawic. Ajś, ajś. Ajaj. Czego we mnie? Chamie! Zostaw mnie. Ojeju. Dobra. Okrążymy sobie. Ała. Okrążymy sobie. Dorianie, wstawajże. Teraz Cassandra padnie. Cassandro, bierzże to. Jesteś tankiem, ty musisz mieć. I bierz te, że skalny pancerz. Ty, stary, rzucaj tym. Jeszcze. A ja może szósteczką podziałam. No, lecimy z tym koksem. Ale my mu marne obrażenia zadaliśmy. Ajś. Gdzie Warik jest? Warika jeszcze właśnie sobie obudźmy może. Ajajaj. Serio, jeszcze skrzydłami zasuwasz, stary? Aha, Warik padł już. Znowu. Dobra. Coś tam się udało znowu. Dorianie, czy ty masz już może? Nie, nie masz. Okej, rozumiem. Dobra. Poradzimy sobie chyba jakoś. Okej, cyk. O, Dorian padł był już. Rozumiem. A, nie, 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 nie. Dobra. Trochę się odsuniemy od typa. Jezus Maria. A normalnie ty straszny jesteś, stary. Weźże zgiń, co? Urocze. Ajajaj. Długa walka. Cassandro, weźcie sobie jeszcze raz ten skalny pancerz. No gdzie ty z tego, Chryste Panie? 4000 mu zadało samo tamto. Ała!
O kurna, raz. A mnie podrzucił? Oj, oj, oj. Dobra. Tak, chciałam używić kogoś. Ktoś jest tutaj. Waryka ożywimy. A co tam? Aj, cholera. Dobra. O nie, naprawdę? Nie, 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 nie. O nie, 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 Kasiu. Kasandro droga. Wstawajże. Zostaw ty mnie, chamie. Kasandra, chodź tu do mnie. Ajś. A! Dobra, gdzie jest Dorian jeszcze? Tutaj. Tu cię mam. No weź, że go podnieś. Dobra. Dopóki jeszcze mamy, cholera jasna, te efekty. No dlaczego, Chryste Panie? Nie cierpię cię. Chamie ty. Za daleko, co? Dobra. Wstawać, ty wy, kurde, mędy. Mędy hieny cmentarne. Normalnie. Nie ma odpoczynku. Zwłaszcza dla nikczemnych. Dobra, stary. Lecisz z tym. Ty lecisz z tym. Dorian zaraz powinien wstać. Nie, nie wstał jeszcze. A! Dorian, lecisz z tym! Cyk. Auć. A mnie! Zasrany. Dobra, Wariku. Ała! Oj, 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 oj. Potrzebuję normalnie. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Odsuwam się.
Fajnie by było, jakby się skupienie naładowało w międzyczasie. Ała! Dobra. Wstawaj, Dorian. A! Ała, czemu we mnie? Ała. Oj, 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 oj. Dobra, ja zaufam mojej miksturce, że mnie wspomoże wystarczająco. O nie, znowu to. Dobra, ile jeszcze mnie będzie leczyło? Oj. Mało. Skrzydłami zasuwa. Dobra, 5000 mu zadam obrażeń, nie najgorzej myślę. Dobra, już nie mam mikstur. Cholipa. Niedobrze. Zostaw ty mnie! Od pierwiastku się ty ilorazie nieparzysty. Dobra, Wariku, wstań. Powiedz, nie jesteś sam. Te sprawy. Ty już nie masz znowuż tych mikstur. Bywa. Dorianie. Wstańże. I ty też nie masz mikstur. Dobra, wobec tego to nawalaj w niego z tego. Zobaczymy, czy w ogóle się... Ała, czy w ogóle się uda z tym zrobić. O nie, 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 spadać stąd! W teorii mi chyba przy każdym... Nie, to nie przy każdym ciosie... Dobra, wiecie co? Cyk. Nie mogę być tak daleko, bo nie podziałają moje zaklęcia. Wstawać! Mamy szczęście, że Cassandra tam sobie radzi tak dobrze. Że przyznam. O Jezu! O Jezu! Dorian! Auć! Naprawdę? Nie cierpię cię, smok. O ja pierdzielę. No, wszyscy zginiemy raczej. Ała! Kurna raz. I dupa. Oj, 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 oj.
Auć. Ała. O kurna, raz. Cassandra, nie! <laughs> Dobra, czyli dupa, jednak się nie udało. A szkoda. O Jezus Maria. Dobra, wiecie co? Zrobimy tak, że my po prostu tutaj się wrócimy innym razem. A dlaczego? Bo dzisiaj muszę zrobić krótszy odcinek. Tak więc ja nie wiem w sumie, co zrobimy. Myślę, że wrócimy do Podniebnej Twierdzy. Może sobie pogadamy z kimś. Myślę, że sobie właśnie z kimś pogadamy, zwłaszcza że Blackwall oraz Żelazny Byk niedawno zakończyli swoje zadania, więc możemy ich odwiedzić. A że Żelazny Byk jest bliżej, to udamy się właśnie do Żelaznego Byka. Od co? Tak więc cyk. Byku, powiesz coś nowego? Mam nadzieję. Hello.
You wanted to see me?
O.
Bull!
I got it!
Iposte sala Tal-Vashoth.
Yeah, my soul's dust. Yours is scattered all over the ground, though, so... Sorry, boss. I thought I might need backup. Guess I'm not even worth sending professionals for.
You knew the assassins were coming?
Little change in the guard rotation tipped me off.
Why didn't you tell me ahead of time?
You go through years of Ben-Hassrath training to hide facial expressions when I wasn't looking. See? Like that. If I'd warned you or the guards, the assassins would have been tipped off.
Are you all right?
Fine. Hurt myself worse than this fooling around in bed.
What if they used poison?
Oh, they definitely used poison. Sarkomech, liquid form. If I hadn't been dosing myself with the antidote, I'd be going crazy and puking my guts up right now. As it is, it stings like shit, but that's about it.
Aha.
Are you interested in getting some payback?
Against who? The entire Ben-Hassrath? Besides, this wasn't serious. Sending two guys with blades against me? That's not a hit. That's a formality. Just making it clear that I'm Tal-Vashoth. <sighs> Talva fucking Shoth.
Are you going to be all right?
It's a knife wound, boss. I think I'll live. I'm fine. Thanks. <sighs> Anyway, I'll get this cleaned up and let Red know what happened. Boss, whatever I miss, whatever I regret, this is where I want to be. Whenever you need an ass kicked, the Iron Bull is with you.
To miło. To miło. To miło, byku. I to bardzo. Co prawda mniej miło, że cię zaatakowali pod naszym nosem, ale nie jestem w stanie wiele na to poradzić.
Inquisitor, if you're looking for the commander, he's gone to speak with Seeker Pentaghast.
Wytrwałość.
Inquisitor, if you're looking for the commander, he's gone to speak with Seeker Pentaghast.
Czyli co, do Kassandry? Się udajemy? Zakładałabym. Dobra, wobec tego.
We'll make good use of it.
Thank you.
Nie wiem co, kto, a propos czego, ale dobra. Co tutaj mamy za misyjkę? Co tutaj jest? A, to jest właśnie Cullen, okej.
You asked for my opinion, and I've given it. Why would you expect it to change?
I expect you to keep your word. It's relentless. I can't...
You give yourself too little credit.
If I'm unable to fulfill what vows I kept, then nothing good has come of this. Would you rather save face than admit... We will speak of this later.
And people say I'm stubborn. This is ridiculous.
A co się dzieje?
Cullen told you that he's no longer taking lyrium.
Tak.
It seemed very important to him.
It's not a decision to be made lightly. But now, Cullen has asked that I recommend a replacement for him. I refused. It's not necessary. Besides, it would destroy him. He's come so far.
Why didn't he come to me?
We had an agreement long before you joined us. As a Seeker, I could evaluate the dangers.
Is there anything we can do to change his mind?
If anyone could, it's you. Mages have made their suffering known, but Templars never have. They are bound to the Order, mind and soul, with someone always holding their lyrium leash. Cullen has a chance to break that leash, to prove to himself, and anyone who would follow suit, that it's possible. He can do this. I knew that when we met in Kirkwall. Talk to him. Decide if now is the time.
Dobrze, moi mili. Natomiast z Cullenem porozmawiamy sobie następnym razem. A póki co dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie. Mam nadzieję, że odcinek ten wam się spodobał i że będziecie też oglądali odcinki następne. Zostawcie proszę łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał, zostawcie też komentarz, a jeżeli nie macie pomysłu na treść, to zaproponuję wam dzisiaj nieudana walka. Będzie mi niezmiernie miło. Ponadto, jeśli chcecie wesprzeć kanał, linka macie w opisie oraz na stronie głównej kanału. Dzięki wielkie i do usłyszenia, mam nadzieję, następnym razem. Cześć!